Chciałem najpierw podziękować i te podziękowania złożyć na ręce księdza rektora Zbigniewa Kubackiego i księdza rektora Pawliny za organizowanie takich spotkań. A widzę, że w tych ostatnich latach, tak jak patrzę, to pojęcie afiliowania seminariów do Papieskiego Wydziału Teologicznego w Warszawie zaczyna przybierać nie tylko kształty formalno-prawne, bo tak trzeba dla uzyskania magisterium, ale dokonuje się ta integracja na poziomie takich spotkań jak to dzisiejsze, wspólnego pochylania się teologów, profesorów prawa kanonicznego, filozofii także w jakimś sensie nad zagadnieniem teologii w ogóle jako takiej. I to pochylanie wspólne, jak widać z tego i tak jak w kuluarach miałem okazję usłyszeć wasze głosy, ma swój głęboki sens. Taka integracja daleko wykraczająca poza, poza ramy formalno-prawne dokonuje się także od kilku lat na poziomie studentów. Studentów, kleryków warszawskich, jezuickich, naszych, świeckich, tutaj studiujących dziennie, ale także na poziomie studentów z ośrodków afiliowanych, zarówno kleryków, jak i świeckich. I to jest moim zdaniem duże osiągnięcie i chciałbym, ponieważ teraz jest ciepły czas wyborów do potencjalnych następców jednej i drugiej sekcji, powiedzieć tą wielką prośbę, żeby to kontynuować, bo to ma naprawdę swój głęboki sens i znaczenie. W kontekście tego, co księża mówiliście dzisiaj, nie będę się odnosił merytorycznie do tych wszystkich wyzwań wobec teologii, wobec teologów, o których mówiliście przed chwilą, z prostego powodu, że nie słuchałem tej części zasadniczej dyskusji, natomiast panel był bardzo już skrótowy potem. No, ale pytanie takie, które mi się nasuwa, słuchając i patrząc w program tego spotkania, jakie są warunki strukturalne organizowane dla studiowania, uprawiania teologii, dla wykładania teologii, minimalne warunki strukturalne, żeby te piękne i wspaniałe i słuszne rzeczy, o których tu dzisiaj mówiliście, były do spełnienia. Żeby rzeczywiście za tym dydaktykiem, który jest dydaktykiem w seminarium czy na studium dla świeckich, stała nie tylko przez niego uprawiana nauka, ale żeby następowała taka właśnie integracja i synteza Żeby, nie chcę już powiedzieć za daleko, mogły powstawać w Polsce także wyraźnie zaznaczone w różnych miejscach i geograficznych, i niegeograficznych szkoły teologiczne. Czy to jest dla nas już nieosiągalne, czy jest to dla nas osiągalne, a po drugie, czy jest osiągalne przy tak dużym rozproszeniu środowisk naukowych. Wiemy doskonale, moje pokolenie to pamięta, że właściwie rzecz biorąc były takie dwa ośrodki jeszcze trzydzieści lat temu. Potem do nich doszedł Kraków i Wrocław i właściwie to było wszystko, Poznań, jako miejsca, w których się mówiło o tym, że jest, można powiedzieć, uprawiana teologia na poziomie, na poziomie zorganizowanym w postaci wydziału czy w postaci uczelni. I to miało swoje ogromne wartości. Natomiast w tym kontekście przypomina mi się rok dziewięćdziesiąty siódmy, kiedy po podpisaniu konkordatu przewodziłem takiej komisji konkordatowej czy pokonkordatowej z ramienia Konferencji Episkopatu, która się zajmowała kwestią stopni naukowych, kwestią habilitacji, profesury, doktoratu, jak to wszystko powiązać, żeby formalnie można to było robić i w seminariach, a tych seminariów było siedemdziesiąt, i także w ośrodkach, w których się wykładało teologię dla ludzi świeckich. I w czasie tej dyskusji, która trwała parę miesięcy, uczestniczyło w niej, z braku czasu nie będę wymieniał nazwisk, wiele czy wielu znaczących teologów, filozofów, psychologów z tej naszej strony i także ekspertów ze strony ministerstwa. Zanim powstał ten dokument o stopniach i tytułach naukowych, wtedy padały, mimo że to było szesnaście siedemnaście lat temu, a już to było przewidywalne, takie przestrogi, żeby słuszna dezintegracja wynikająca stąd, że mieliśmy za komuny za mało tych wszystkich możliwości, nie przerodziła się w dezintegrację negatywną. I dzisiaj, kiedy patrzę na to po siedemnastu latach, to sobie tak myślę, że niestety obawy czy wątpliwości wtedy w jakiejś części stały się faktem. I dlatego to jest sprawa, o której mówię, nie do dyskusji na dzisiejsze sympozjum, ale to jest do, sprawa do dyskusji w waszym środowisku teologicznym polskim, zgromadzonym w tych piętnastu wydziałach, które są w uczelniach kościelnych, a przede wszystkim państwowych, ale także środowisku teologicznym rozproszonym po siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu seminariach diecezjalnych i zakonnych. Co zrobić, żeby Ta dezintegracja stała się, czy szła w kierunku integracji pozytywnej, służącej właśnie temu wszystkiemu, żeby spełnić te warunki, o których mówiliście dzisiaj, uprawiania teologii i te warunki odpowiadania na potrzeby współczesności świata, żeby teologia rzeczywiście była w służbie wiary człowieka i Kościoła. Jak to wszystko osiągnąć? I musicie jako teologowie, jako dziekani wydziałów i teologowie wypracować pewien sposób rozwiązania, model. Biskupi tego z pozycji konferencji episkopatu nie zrobią. Choć dla biskupów z pozycji konferencji episkopatu jest to sprawa bardzo trudna. Nikt, żaden ordynariusz, biskup diecezjalny nie chce być grabarzem swojego seminarium. Wtedy we wspomnianym dziewięćdziesiątym siódmym roku mówiliśmy o, o tym, o takiej możliwości, żeby było dziesięć, wtedy tyle było mniej więcej metropolii, żeby było dziesięć środowisk takich, przez które studenci, nawet klerycy, przynajmniej przez znaczący etap studiów teologicznych czy filozoficznych, przechodzili wspólnie studiując, zdobywając to poszerzone doświadczenie i będąc troszkę przewietrzonymi z tego swojego malutkiego, zamkniętego środowiska. Wówczas nie, uzna-, nie spotkało się to z uznaniem. Dzisiaj w kuluarach się już o tym mówi, natomiast ciągle nie mówimy o tym jeszcze na poziomie, na poziomie decyzyjnym. Choć kiedy niecały rok temu przyszła do konferencji episkopatu stanowisko dziekanów, któreście opracowali na spotkaniu alarmujące i sygnalizujące ten problem zbytniego pośrodkowania, wtedy wśród nas, wśród konferencji episkopatów, że episkopatu rzeczywiście jakaś tam dyskusja zaczęła kiełkować i myślę, że to jest sprawa, która wymaga dalszej refleksji. Dlatego, że rzeczywistość zmieniła się i demograficznie, i powołaniowo w Polsce. Na ostatniej konferencji mówiliśmy na temat sytuacji powołań żeńskich dramatycznej, męskich mniej, ale przecież porównując do lat osiemdziesiątych to jest jedna druga tego, co było. W związku z tym to jest to zagadnienie, które na pewno musi być przedmiotem rozmowy, dyskusji, ale to sympozjum dzisiejsze, to spotkanie wasze dzisiejsze jest rozwiązaniem na tak zwane póki co. Można ogromnie dużo osiągnąć i trzeba to robić na drodze właśnie takiej, że to integrowanie i afiliacja jest nieograniczona tylko do spełnienia minimalnych przepisów formalnych, żeby mógł być państwowy magister. Tylko ta integracja służy także środowisku teologicznemu w tej siedzibie uczelni matki, jaką w tym wypadku jest dwusekcyjny Wydział Teologiczny Papieski, i integracji z tymi seminariami pięcioma czy sześcioma, które mianowicie przychodzą do tej afiliacji, jakkolwiek ją nazwiemy prawnie, nie tylko po to, żeby uzyskać i spełnić wymogi formalne, ale także po to, żeby razem tworzyć choćby tylko miejsce wzajemnego spotykania się, doświadczenia i wymiany doświadczeń, co się dokonuje w tego typu spotkaniach. Tym bardziej, że stajemy przed bardzo innym jeszcze zjawiskiem, z księdzem rektorem jednym i drugim o tym wiemy doskonale, mianowicie w tej chwili do wydziałów teologicznych zaczynają się gwałtownie zgłaszać środowiska diecezjalne, które chcą w afiliacji z Wydziałem Teologicznym dalej uprawiać dydaktykę na poziomie magisterskim, czego nie pozwalają wydziały teologiczne w uczelniach państwowych, bo taka jest ustawa. A więc to jest jeszcze jedno nowe wyzwanie, które mianowicie jest do zrobienia. Więc bardzo proszę, jeżeli mogę o to prosić, abyście, drodzy księża, drodzy, drogie siostry, panie z naszego Wydziału Teologicznego i seminarium afiliowanych o tym rozmawiali, dyskutowali, ale żebyście tę dyskusję podejmowali także na poziomie wyższym, znaczy między uczelniami i środowiskami w, naszymi, w naszej ojczyźnie, by się zastanowić i by wypracować jakiś strategiczny model dochodzenia, bo się tego nie da może zrobić jednym dekretem, nie ma takiej potrzeby, dochodzenia do pewnych rozwiązań. To dotyczy także, powiedzmy to szczerze, seminariów. W tej chwili jest w Polsce kilkanaście seminariów takich, które z powodu zwykłych rozsądkowych powinny być jakoś wsparte tą integracją, połączeniem, bo jeżeli jest sytuacja, że liczba kleryków jest mniejsza niż liczba profesorów, to już sytuacja jest nienormalna. Także to spotkanie w tej perspektywie troszkę smutnych rzeczy, o których mówię, jest światłem w tunelu, jest pewną próbą zrobienia czegoś i robienia czegoś w sposób systematyczny, co nie jest rozwiązaniem ostatecznym, ale może być, jest być może drogą do takiego rozwiązania. Bardzo dziękuję.